Cześć. Tak jak obiecałem, nagram Wam materiał, w którym opowiem, na co trzeba zwrócić szczególną uwagę podczas zakupu działki w celu wykonania późniejszych przyłączeń mediów. Także zaczynamy sobie start. W pierwszej kolejności sprawdzamy możliwość uzyskania warunków technicznych i warunków przyłączeniowych. W drugiej kolejności sprawdzamy sobie, jak będzie prowadziła projektowana trasa mediów do naszej działki. W trzeciej kolejności sprawdzamy, czyje zgody będą nam potrzebne w celu wykonania przyłączy do naszej działeczki. A teraz najlepsze. W moim przypadku musiałem uzyskać zgodę DZDiK, to jest Dolnośląski Zarząd Dróg i Kolei we Wrocławiu. Późniejsze etapy naszej pracy wyglądają następująco. Projekt sieci wodociągowej i sieci kanalizacyjnej. Projekt zmiany organizacji ruchu na czas wykonania wpięcia w sieć. I projekt odbudowy nawierzchni. Projekt zmiany organizacji ruchu musi zostać zaakceptowany przez DZDiK. W późniejszej kolejności projekt musi być zaakceptowany przez wojewodę dolnośląskiego i na końcu przez Wojewódzką Komendę Policji. Także zobaczcie, ile trzeba spełnić formalności, żeby móc wykonać wpięcie w sieć wodociągową czy kanalizacyjną. I zwróćcie też szczególną uwagę na to, jak będzie prowadziła trasa waszych mediów. Może być też taka sytuacja, której wam nie życzę, że trasa będzie musiała być projektowana przez działkę sąsiada i sąsiad nie wyrazi wam zgody. Wtedy zostaje wam tylko sprawa sądowa, także bądźcie czujni, zwracajcie uwagę, jak będą projektowane wasze media i czyje zgody będą wam potrzebne. Bo jakby nie patrzeć, to są wasze pieniądze, wasz czas i wasze nerwy. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. Hej!